Witam. Dzisiejszy temat: suma n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. Na początek dwa twierdzenia. Suma n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego an jest równa średniej arytmetycznej wyrazów pierwszego i ostatniego pomnożonych przez liczbę wyrazów. Czyli krótko mówiąc, jakbyśmy chcieli policzyć sumę na przykład 10 pierwszych wyrazów, tak, S10, to to będzie A1 plus A10, tak, pierwszy plus ostatni przez 2 i razy 10. I drugie twierdzenie, sumę n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego różnicy r wyraża się wzorem Sn równe 2a1 dodać n minus 1 razy r przez 2 razy n. Jakbyśmy mieli policzyć S10, to to jest 2a1, 2 razy pierwszy wyraz dodać 10 minus 1 razy nasze r, jakie by tam było, przez 2 i razy 10. Jak widać, wszędzie w miejsce n trzeba sobie wstawić dziesiątkę. Jak znamy wzory, możemy przejść do zadań. No i na początek zadanie pierwsze. Oblicz wyraza 1 i a10 oraz sumę 10 pierwszych wyrazów ciągu arytmetycznego an i podpunkt A. Wiemy, że A4 jest 6 i A8 jest 14. Żeby policzyć kolejne wyrazy, to musimy znać resztę w ciągu arytmetycznym. Wiemy, że ciąg arytmetyczny budowany jest w ten sposób, że do poprzedniego dodajemy r, no i mamy kolejny wyraz. No to zaczynamy, że A4 mamy już dane i wiemy, że to jest 6. To A5 to będzie to A4 plus R. Teraz A6 to będzie to nasze A4 plus R i plus jeszcze jedno R, tak? Czyli do A5 tak jakby dodajemy R, czyli za A5 podstawiamy sobie to plus R plus R, czyli mamy A4 plus 2R. Potem będziemy mieć A7, że to jest A6 plus R i znowu za A6 sobie podstawiamy to. A4 plus 2R plus R, czyli jest A4 plus 3R. I A8 to jest A7 plus R. A7 to to, więc podstawiamy, czyli mamy A4 plus 3R plus R, czyli A4 plus 4R. A4 znamy, A8 nam też dali w zadaniu, więc z tego możemy sobie zrobić równanie do wyliczenia R. Za 8 wstawiamy 14, za A4 6 i plus 4R. Odejmujemy sobie szóstkę.
I wyjdzie, że 8 równa się 4r. Dzielimy przez 4, to z tego wyjdzie, że r równa się 2. Skoro r równa się 2, to teraz możemy sobie policzyć A1 i A10. No dobra, to najprościej. Skoro A4 było 6 i cofiemy się o 2, tak jak będziemy szli do tyłu, to odejmujemy 2, a do przodu to ci trzeba dodawać 2. No to w takim wypadku A3 musiało być 6 minus 2, czyli 4. A2 musiało być 4 minus 2, czyli 2. I A1 to A2 minus 2, czyli 0. No i A10 już można ze wzoru, że to jest A1 dodać n minus 1, czyli za n damy 10 minus 1 razy r, czyli razy 2. A1 już też wiemy, ile jest bez 0, czyli to jest 0, dodać 9 razy 2, a to jest 18. Można było sobie też tu budować kolejny i dojść aż do 10. W takim wypadku S10 to co? Suma pierwszego, czyli 0, plus ostatni, czyli 10, to jest 18, przez 2 i razy 10, bo tyle jest n wyrazów, tak? 18 na 2, 9, 9 razy 10, 90 i tyle wynosi suma 10 pierwszych wyrazów ciągu, podanego ciągu arytmetycznego. I zadanie drugie. B proszę zrobić sobie samodzielnie. Pierwsze B. Zadanie drugie. Podpunkt A. Oblicz sumę wszystkich liczb naturalnych n takich, że n jest większe bądź równe 100, ale mniejsze od 200. No to to jest ciąg liczb po kolei 100, 101, tu bez zera, 101, 102, 103, aż do 199, bo ma być mniejsze od 200. Tych liczb w sumie tutaj mamy 100, tak? Bo 199 odjąć 100 i dodać 1. To się równa n, czyli wszystkich jest 100. A1 jest 100.
A setny jest 199. No to suma 100 początkowych to będzie 100 plus 199 przez 2 razy 100. Czyli mamy 299 na 2 razy 100, a to się równa 14 950. I jeszcze zrobimy sobie przykład B. Oblicz sumę wszystkich liczb parzystych zawartych między 13 a 2013. No to co parzyste, czyli 14, 16, 18, 20 i tak dalej, aż do 2012, bo to ostatnia parzysta w naszym ciągu. No to tak, A1 jest 14, AN 2012. No i teraz ile jest N? No tych liczb jest tutaj 2012 odjąć 14 to będzie podzielone na nawet nie odjąć 14, tylko odjąć, tam będzie ich parzystych od 0 do 14 mamy parzystych dwójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, dziesiątkę, dwunastkę, czternastkę, czyli mamy ich 7, odjąć 7. Nie tak, źle wam to zapisałam. 2012 dzielimy na 2 i to są wszystkie parzyste od 0 do 2012, czyli 1006. I teraz od tego odejmujemy 6 pierwszych i mamy, że jest 1000, bo mamy tak dwójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, dziesiątkę, dwunastkę, bo czternastka już jest w ciągu, czyli mamy 6 pierwszych. Czyli wszystkich liczb mamy 1000. To n jest równe 1000. I teraz możemy policzyć S 1000 pierwszych liczb.
A1 plus A1000 przez 2 i razy 1000. A1 14 plus 2012 na 2 razy 1000. To się równa 10, 13, 0, 0, 0, tak? Milion 13 tysięcy. I zadanie kolejne. Zadanie szóste. Podpunkt A. Ile początkowych wyrazów podanego ciągu arytmetycznego należy dodać, aby otrzymać liczbę 546? Wiemy, że suma S iluś początkowych jest 546 i nasz ciąg zaczyna się 6, 8, 10 i tak dalej. No to widać, że R jest równe 2, tak? 6 plus 2, 8, 8 plus 2, 10. R jest 2. No i co? S N to jest A1 dodać AN przez 2 razy N. Albo inny z drugiego wzoru 2A1 dodać, przypomnijmy go sobie, wszyscy wiedzieli, z którego wzoru korzystamy. 2a1 dodać n minus 1 razy r przez 2 razy n, tak? Z drugiego wzoru, z drugiego twierdzenia dzisiejszego wzór. 2a1 dodać n minus 1 razy r przez 2 razy n. Sn mamy, A1 mamy, R mamy, a n będziemy szukać. Czyli 546 to jest 2 razy 6, bo A1 jest 6 tutaj, tak? A1. Dodać n minus 1 razy r, r jest 2, przez 2 razy n.
Pomnożymy razy 2, żeby pozbyć się stąd tej dwójki, czyli mamy 1092 równa się 2 razy 6, czyli 12. Dodać 2n, wymnożymy sobie 2 razy n, 2n, 2 razy minus 1, minus 2 i to wszystko razy n. No to dalej wymnożymy. 1092, 12 razy n, 12n. Dodać 2n razy n, 2n kwadrat i minus 2 razy n, minus 2n. Wszystko przenosimy na jedną stronę, bo jak widać pojawia nam się wzór funkcji kwadratowej. Posegregujemy od najwyższej potęgi, czyli 2n kwadrat minus 2n, 12 minus minus 2n, aha, tu 12n, jeszcze zjedliśmy tu n, 12 razy n, 12n, 2n kwadrat minus 2n, minus 2n plus 12n minus 1092. To odejmiemy. 0 równa się 2n kwadrat minus, dodać 10n, bo 12n odjąć 2n, 10n, minus 1092. Podzielimy przez 2, żeby nie mieć takich dużych liczb. N, 2n kwadrat przez 2n kwadrat, 10n przez 2, 5n i 1092 przez 2, 546. I liczymy deltę. Przypominam wzór na deltę funkcji kwadratowej b kwadrat minus 4ac, tak? To jest b, czyli jest równe 5. A stoi przy n kwadrat, czyli jest równe 1, a c to wyraz wolny, czyli minus 546. No to delta się równa b do kwadratu, czyli 5 do kwadratu minus 4 razy 1 razy minus 546. To jest 25 minus 4 razy minus 546. Już sobie to szybciutko policzymy. Tu minus minusem da nam plusa, to będzie to plus to 2209. No i co? Duża liczba nam wyszła. Pierwiastek z 2209, czyli inaczej pierwiastek to z delty naszej, tak? To jest 47, czyli mamy deltę większą od zera, dwa miejsca zerowe. N1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, wzór na miejsca zerowe, minus b, czyli minus 5, minus 47 przez 2 razy 1.
To się równa minus 26 i n2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 5 plus 47 przez 2, to się równa 42 na 2, czyli 21. To jest mniejsze od zera, to odpada, no bo n to któryś wyraz w ciągu i n należy do naturalnych dodatnich. To jest większe od zera, czyli jest ok. 21, suma 21 pierwszych wyrazów ciągu, czyli S21 równa się 546. I zadanie siódme. Może przesuniemy, oj, zrobimy sobie tutaj. Zadanie siódme. Podpunkt B dla odmiany. Mamy taki piękny ciąg składający się z liczb i xów. Tutaj można łatwo zobaczyć, ile mamy tych wszystkich liczb w ciągu, tak? Bo to jest suma ilu. No od 1 wzrasta co 1 do 50, czyli n jest 50, tak? Teraz ile jest r? No można zobaczyć, liczba wzrasta o 1, a x wzrastają o 2x, tak? Z x równało się 3x, 3x, 5x i tak dalej. Czyli było 1 plus 2x. A 1 równa się 1 plus x. Teraz wiemy, że ta suma jest 275, czyli suma 50 początkowych wyrazów ciągu równa się 275. I znowu wykorzystamy wzór na sumę z wykorzystaniem różnicy, czyli Sn to jest 2a1 dodać n minus 1 razy r przez 2 i podstawiamy S50 2a1, a1 jest równe 1 plus x, czyli 2 razy 1 plus x, dodać 50 odjąć 1 razy r, czyli 1 dodać 2x, a jeszcze tutaj razy n zjadłam, przez 2 i razy 50. Za S50 wstawiamy naszą liczbę, czyli naszą sumę 275. To sobie od razu na górze wymnożymy, czyli to jest 2 dodać 2x, dodać 49 razy 1, dodać 2x przez 2 razy 50.
Pomnożymy razy 2, żeby pozbyć się stąd dwójki. Będziemy mieć 550, to się równa 2, dodać 2x, dodać tu przemnożymy, czyli 49 razy 1, 49, 49 razy 2x, czyli plus 98x, całe jest razy 50. Teraz sobie podzielimy przez 50, żeby pozbyć się tej pięknej 50. 550 przez 50, no to 11. I zostaje nam tak 2 plus 49, czyli 51, 98 plus 2, czyli plus 100x. Odjąć 51, 11 odjąć 51, czyli minus 40 równa się 100x. Podzielić przez 100, czyli x to jest minus 40 setnych, czyli 4, minus 4 dziesiąte. Koniec. Mieliśmy policzyć x z równania. Samodzielnie proszę zrobić sobie przykład A. Czyli to tyle na dzisiaj. Dziękuję. Miłej nauki.